Kolejne nagranie. Tutaj pokazuje cały czas, że nie ma, brak nośnika. I tutaj nie ma żadnego LTE, nie ma nic. Jak wchodzę w ustawienia połączeń, nie ma w ogóle Wi-Fi. A jak wejdę w Bluetooth, znowu cały jest wyszarzony. I teraz, jeśli chodzi o jakiekolwiek połączenie, to można to sprawdzić, sprawdzając pogodę. O, teraz się pojawiło LTE. Teraz dopiero. I pojawiło się LTE i nagle połączyło mnie tutaj z Apple CarPlay. Pogody nie można wczytać, ale pewnie zaraz się wczyta, jak już jest LTE. O, teraz jest pogoda.